Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku kolejowego przeglądu prasowego. Zapraszam do oglądania. A dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od ostatniego wypadku na przejeździe kolejowym, który miał miejsce dwudziestego ósmego lipca w Gronówku w powiecie toruńskim. Pociąg Intercity relacji Olsztyn-Wrocław uderzył w samochód osobowy na niestrzeżonym przejeździe. Jak ustalili dziennikarze, służby otrzymały zgłoszenie o tym wypadku o godzinie piętnastej trzydzieści. Ze wstępnych ustaleń policjantów, którzy pracowali na miejscu tego zdarzenia, wynika, że kierujący samochodem osobowym marki Opel wjechał na niestrzeżonym przejeździe kolejowym wprost pod nadjeżdżający pociąg. W wyniku tego zdarzenia trzy osoby, kierowca i pasażerowie samochodu osobowego, zostali przetransportowani do szpitala. Maszynista i kierowca byli trzeźwi. Jedna z osób została przetransportowana do szpitala za pomocą śmigłowca L P R. Tak jak wspominałem, w aucie były trzy osoby, które zostały ranne, a pociągiem podróżowało czterysta dziewięćdziesiąt osób. No, długo nie musieliśmy czekać na kolejny wypadek na przejeździe. Jak widać, uszkodzenia samochodu są bardzo duże, więc naprawdę mega, mega duże szczęście, że nikt nie zginął. Te wstępne ustalenia, że winny jest kierowca, który prawdopodobnie wjechał na niestrzeżony przejazd pod pociąg. No, a co da się inaczej, co maszynista skręcił i zaatakował niewinne auto, które stało przed przejazdem? No nie, no kurczę, no te wstępne ustalenia to naprawdę mistrzostwo świata. Dobra, lecimy dalej. Dzień później, dwudziestego dziewiątego lipca, na stacji Lewin Brzeski doszło do bardzo niebezpiecznego incydentu, a mianowicie pociąg towarowy spółki D B Cargo Polska pominął wskazujący sygnał stój semafor i wjechał na tor bez napięcia w sieci trakcyjnej. Około godziny siódmej piętnaście pociąg towarowy relacji Rykoszyn-Horka pominął sygnał S jeden stój, wjeżdżając na stację od strony Opola. Zdarzenie nie spowodowało zagrożenia w ruchu kolejowym. Wstępne ustalenia wskazują, że sygnalizacja działała prawidłowo, a semafory przekazywały właściwe sygnały. Samo pominięcie semafora wskazującego sygnał stój to nie jedyny kłopot. Jak się dowiedzieliśmy, pociąg wjechał na tor, który był zamknięty z wyłączonym napięciem w sieci trakcyjnej. Do wyciągnięcia składu towarowego potrzebna była pomoc innej lokomotywy.
Słychać tą kosiarkę? Mam nadzieję, że nie. I przechodzimy do kolejnych informacji. Do groźnego incydentu doszło we wtorek trzydziestego lipca po godzinie ósmej na warszawskim Dworcu Wileńskim. Na stację, która jest tak zwanym dworcem czołowym, czyli pociągi mogą tylko na nią wjechać i wyjechać w tym samym kierunku, bo tutaj mamy kozioł oporowy i dalej się już tam prosto nie da pojechać. Na tą stację wjechał pociąg Kolei Mazowieckich z Wołomina, ale zamiast zatrzymać się w wyznaczonym miejscu, niestety maszynista nie wyhamował i uderzył w kozioł oporowy. Jak przyznała rzeczniczka prasowa Kolei Mazowieckich, jest to taki pierwszy przypadek w historii Kolei Mazowieckich. A tak w woli przypomnienia, no, Koleje Mazowieckie w tym roku obchodzą dwudziestolecie istnienia swojej spółki. I wiadomo, te zderzenie zbada specjalna komisja. Na szczęście maszynista był trzeźwy i nie było tutaj żadnych powodów chorobowych, bo nie zasłabł, więc no, pewnie, jak to zawsze bywa, troszeczkę rutyny, zbyt późne hamowanie i niestety nie udało się wyhamować tego pociągu. Nie mamy na szczęście informacji, że ktoś został poszkodowany w tym zderzeniu, więc jest to główna i najważniejsza informacja. Teraz informacja, na którą czekali wszyscy wrocławianie, a mianowicie wraca honorowanie Urban Card w pociągach K D i Polregio we Wrocławiu. Pociągami Kolei Dolnośląskich i Polregio od pierwszego sierpnia będzie można podróżować po Wrocławiu na podstawie biletów M P K. Przewoźnicy regionalni będą honorować miejskie bilety na podstawie umowy podpisanej przez Jacka Sutryka i Damiana Stawikowskiego oraz przedstawicieli Polregio. Umowa będzie obowiązywać od czwartku. Dzięki niej, legitymując się biletami M P K Wrocław co najmniej dwudziestoczterogodzinnymi, będziemy mogli podróżować pomiędzy trzydziestoma jednymi jednoma <laughs> stacjami i przystankami z nazwą Wrocław oraz do Iwin, przystanku położonego obok wrocławskiego osiedla Jagodno. To ważny dzień dla Dolnego Śląska, a przede wszystkim dla Wrocławia i jego aglomeracji. To efekt dobrej współpracy samorządu województwa, samorządu Wrocławia i innych samorządowców, bo umowa nie byłaby możliwa, gdyby nie współpraca, zaangażowanie i determinacja na wielu szczeblach, mówi Paweł Gancarz, marszałek województwa dolnośląskiego. Dzięki umowie pociągi Kolei Dolnośląskich i Polregio staną się integralną częścią komunikacji miejskiej stolicy Dolnego Śląska, a ucząca się młodzież szkolna oraz seniorzy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia będzie mogła z nich korzystać bezpłatnie w obrębie miasta. Pasażerowie powinni z uśmiechem tę informację przyjąć.
I dobrze, kolejna informacja. W czerwcu pociągami podróżowało ponad trzydzieści cztery miliony pasażerów. W porównaniu z czerwcem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest to wzrost o trzy przecinek dwa miliona pasażerów, czyli ponad dziesięć procent. Jest to zarazem najwyższa liczba pasażerów kolei uzyskana w tym miesiącu od dwa tysiące dwunastego roku, a od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego pociągami podróżowało ponad dwieście dwa miliony osób. Mega super informacja, która bardzo cieszy. Towary również lekko wzwyz-, zwyżkują, zwyżkują. Czerwiec pod względem masy i pracy przewozowej był nieznacznie lepszy w zestawieniu z majem. Koleją przetransportowano o prawie zero przecinek trzy miliona ton ładunków więcej, czyli to jeden przecinek cztery procent, a wykonana przez pociągi towarowe praca przewozowa wzrosła o ponad dwadzieścia osiem i pół miliona tonokilometrów. Udział przewoźników według masy przewiezionych towarów za okres styczeń-czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. P K P Cargo na pierwszym miejscu z liczbą dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt trzy procent, D B Cargo Polska trzynaście przecinek osiemdziesiąt trzy procent, Lotos Kolej siedem przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent, P K P L H S pięć przecinek czterdzieści pięć procent, P U K Kolprem cztery przecinek trzynaście procent, Freightliner Polska trzy przecinek czternaście procent, T N C, czyli popularne Tik-Taki dwa przecinek siedem procent, Polmiedź Trans dwa przecinek dwadzieścia cztery procent, P C C Intermodal dwa przecinek zero dziewięć procent, C D Cargo Poland dwa przecinek zero cztery procent. Ostatnio słyszałem informację, że właśnie C D Cargo Polska chwali się, że odnotowała trzydzieści dziewięć milionów zysku za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i powiem, że jestem bardzo, bardzo zaskoczony, że mają taki mały procent tutaj udziałów w przewozach. No, po takiej ilości zarobionej gotówki to myślałem, że mają więcej udziałów na rynku, więc da się. A swoją drogą, co byście powiedzieli, gdyby połączyć te największe polskie firmy, Polmiedź Trans, Ciech, Lotos Kolej, P K P Cargo, mogłaby powstać jedna taka ogromna spółka i w każdy członek wchodzący w tą spółkę mógłby realizować przewozy w tym, w czym czuje się najlepiej, czym jego przewozy stoją. Powiem wam, że ta firma miałaby mega duży monopol i byłaby naprawdę już takim z krwi i kości państwowym przewoźnikiem. Oczywiście nie ma szans, żeby takie coś powstało, no ale jakie jest wasze zdanie? Miałaby sens taka spółka? Napiszcie to koniecznie w komentarzu. I przechodzimy do ostatniej wiadomości. Jak ujawnił dziennikarz telewizji Republika, Człowiek w kamizelce Deutsche Bahn chciał robić zdjęcia lokomotyw P K P Cargo. Jak twierdzi, z dokumentu wynika, że pracownicy spółki interesują się majątkiem P K P. Michał Jelonek, dziennikarz telewizji Republika, dotarł do notatki, jaką sporządził Dariusz M., pracownik P K P Cargo, a dokładnie zastępca naczelnika sekcji utrzymania w Lublinie. Według niego wczoraj przed południem na hali z zakładu zjawił się człowiek ubrany w kamizelkę z logo D B z akcentem niemieckim i w rozmowie ze mną zapytał o możliwość zrobienia zdjęć hali napraw oraz zdjęć lokomotyw. Pracownik P K P Cargo dodaje, że wydał kategoryczny zakaz robienia zdjęć oraz nakazał przybyszowi natychmiastowe opuszczenie terenu sekcji w Lublinie. Dobra, niestety kamerka się wyłączyła, już się znowu przegrzała. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Naprawdę, nie popadajmy w paranoję. Mam nadzieję, że mam rację z tym, że nie ma tutaj nalotu niemieckich służb, które planują porozkupywać polski majątek. Dobra, nie przedłużam. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie i zapraszam do kolejnego odcinka. No to siemaneczko, cześć i koniecznie napiszcie w komentarzu, co myślicie o dzisiejszych informacjach. Siemano!